Witam Was wszystkich i zapraszam na kolejny horoskop. Dziś horoskop związany z wejściem w korytarz zaćmień. dwudziestego szóstego maja mamy zaćmienie księżyca, dziesiątego maja mamy, maja, czerwca mamy zaćmienie słońca. I to zaćmienie księżyca to, powiedziałabym, taki mały pikuś, chociaż mały pikuś może oznaczać to, że jego działanie będzie odczuwane szybko, na temat i tutaj nie ma w ogóle właśnie żadnej ściemy. Natomiast zaćmienie słońca to już jest sprawa rozciągnięta w czasie, ponieważ to już jest zmiana na wiele miesięcy. A zwykle takie zmiany, które trwają długo, mogą zmienić się w zmianę radykalną, zmianę kardynalną i zmianę, która już z nami zostanie. No dobra, ale co to jest to całe zaćmienie, oprócz tego, jak to wygląda na niebie, czyli gdzie ta kulka znajduje się w stosunku do drugiej kulki, że tamtej kulki, tej drugiej czy tej trzeciej nie widać. To sobie sami sprawdzicie. Natomiast jak to wygląda z tym znaczeniem tych zaćmień? Ano, sprawa jest na tyle poważna, że zwykle są to po prostu transformacje. Zmiany, które mogą być małymi, niepozornymi, ale mogą być też takimi tupnięciowymi i takimi właśnie radykalnymi. To takie wydarzenia, to takie hmm, dotknięcia od losu, tak to nazwijmy, które przychodzą do nas, abyśmy z tej ścieżki, na której jesteśmy, zostali wyrwani. Bo cóż się dzieje w czasie tych zaćmień? Ano, podświadomość złączona jest ze świadomością, a ta podświadomość, no to przecież nic innego jak właśnie te ukryte, przede wszystkim straszne rzeczy, czyli jakieś urazy, lęki, strachy, traumy, niedopowiedzenia, jakieś bóle, które w momencie, kiedy połączone są ze świadomością, to tak jakby miały wreszcie prawo głosu. Możemy wreszcie zauważyć albo zrozumieć, dlaczego non-stop coś się w naszym życiu wydarza, albo non-stop um, Pewien błąd powielamy lub non-stop czegoś się boimy. I dotychczas mogliśmy się czuć tak, że nie wiadomo dlaczego to się dzieje. A tu nagle bum i przychodzi ta świadomość, że to jest z tego i z tego powodu. Dlatego tak się zachowuję, ponieważ coś tam kiedyś się wydarzyło. I teraz tylko od nas zależy, czy dalej będzie się tkwiło w tym, w tej bólu, w tym bólu i traumie, w tym czymś, co cofa i jest dla nas nieprzyjemne, czy wręcz przeciwnie. Przerobimy to, nawet jeżeli miałoby temu towarzyszyć olbrzymi wybuch emocji, czy płaczu, czy strachu, wszystko jedno jakiego, ale wielki wyrzut, po którym możemy się poczuć tak, jakby spadł po prostu nam kamień z serca. Jest to taka transformacja niezwykle oczyszczająca, niezwykle zmieniająca, bo to jest tak, jakbyśmy ciągnęli wielki głaz u nóg obu, u rąk obu, na głowie trzymali nie wiadomo co jeszcze i ten ciężar właśnie może wreszcie odejść. Generalnie, cóż jeszcze mogę powiedzieć, bo powiedziałam tak bardzo ogólnikowo, żeby można było zrozumieć, o co chodzi w tych całym korytarzu zaćmień. Jeszcze dodam też tak ogólnikowo, że są to, są to sprawy, ten czas właśnie jest idealny na to, żeby z tej ścieżki, na której jesteśmy, nas wyrwać, bo może nawet sobie tego nie zdawaliśmy, takiej sprawy, że pójście nią dalej nie przyniesie nam ani rozwoju, ani nic dobrego. Należy kierunek zmienić, wybrać inną marszrutę, wybrać inną trasę. I właśnie te wydarzenia, te myśli, te nagłe olśnienia, które mogą do nas teraz przyjść, będą sprzyjały temu, tej zmianie kursu życiowego. I może to dotyczyć absolutnie wszystkich dziedzin naszego życia. Od takich zwykłych, totalnie niby nic nieznaczących, jakim może być na przykład styl, styl ubierania, czy styl aktywności fizycznej, może nawet zapatrywania się na to, co teraz jest dla mnie dobre do czytania, czy też do oglądania, Po towarzystwo, po podróże. No dobra, ale zanim rozwinę ten temat, to, bo już właśnie mi się zaczęło tutaj wszystko układać, to jest właśnie związane między innymi ze Strzelcem, czyli z tym zaćmieniem księżyca w Strzelcu. Na, na cóż ten czas jest właśnie dobry? Na te optymistyczne poszukiwania tego nowego, na te kontakty właśnie z nowymi ludźmi, miejscami, ale też pomysłami. Podróże, ale też działania, które tak bardzo nas angażują, czyli takie, które są pełne naszego zaangażowania. To również poszerzanie horyzontów, ale przyszło mi do głowy, że poszerzać horyzont można również wtedy, kiedy wejdzie się na szczyt i spojrzy się przez lornetkę dalej. Tak też temu właśnie będą sprzyjać podróże, tym poszerzaniom horyzontów, ale można również poszerzać horyzonty, przestając patrzeć tylko i wyłącznie na czubek swojego nosa, a spojrzeć na innych, na to, co dana sytuacja, dana emocja wnosi nie tylko w nasze życie, czyli osobiste ja, ale innych. No i tu jest w ogóle właśnie to spojrzenie na nowe, w ogóle generalnie na nowe. A przez to, jeżeli już wiemy, co chcemy nowego, to już łatwiej odkryć tą prawdę o sobie. Tylko ten księżyc w Strzelcu to nie jest taka prawda, która jest warunkowa. To jest prawda bezwarunkowa, bo wiecie, jest wiele prawd. Moja prawda, twoja prawda, gówno prawda. A tak naprawdę prawda jest jedna, tylko czasami nie mamy ochoty jej usłyszeć, zobaczyć, dotknąć, bo i tutaj jest wielokropek. Każdy sobie może wstawić, dlaczego prawdę się warunkuje. Ale tak czy inaczej, ten księżyc w Strzelcu, ta pełnia, mówią, że to super pełnia w Strzelcu, przecież marzenia spełnia. W związku z tym to jest również czas na to, żeby wreszcie pospełniać małe co nieco na swoją stronę, na swoją bramkę. Spełniać swoje marzenia, spełniać swoje rzeczy, które dotychczas gdzieś były tam daleko odkładane w niebyt. I to jest właśnie taki czas, kiedy może przyjść do Was takie olśnienie, że chcę robić to i tamto, albo że czegoś się nie widziało, bo niby to było potknięte pod oczy, ale z jakichś powodów ta zaćma mm, powodowała, że albo nie braliśmy tego pod uwagę, albo nie chcieliśmy tego zauważyć, albo, albo. I teraz w tym zaćmieniu księżyca może to wyjść na jaw. Mogą też trafić do nas niby cudowne pomysły. Tylko jak to zwykle jest z taką, z takim zaćmieniem księżyca, uważałabym delikatnie na te absolutnie nowe pomysły, żeby one nie były zbyt wybujałą iluzją. Jednym słowem, dajmy sobie trochę czasu, żeby te pomysły mogły spokojnie dojrzeć i żeby nabrały wartości, a nie były taką chwilową, iluzoryczną fatamorganą. A zaćmienie słońca dziesiątego czerwca to, jak mówiłam, gruba sprawa, bo to zaćmienie wpływa również na wibracje naszej Matki Ziemi. A skoro wpływa na nią, wpływa również na każdego z nas, no bo przecież jesteśmy dziećmi naszej Gai. I co wtedy możemy pozbyć się, czyli uzdrowić właśnie te, tych e, ograniczających przekonań, tych traum, o których mówiłam, tych niepokojów i dziwnych wzorców. Ja mówię dziwnych, a dla kogoś może być na przykład dany wzorzec wręcz niemożliwością, żeby się go pozbyć. Ale no cóż, różne rzeczy mogą się i cuda dziać w tym czasie i nawet to, co wydawało się dotychczas niemożliwe, może właśnie się zdarzyć. I możemy właśnie zostać uzdrowieni właśnie w tym czasie. Wszystkiemu może towarzyszyć taka dziwna nadwrażliwość, dziwne takie rozmycie, możemy się czuć sennie i mieć, jak to mówią, delikatną skórkę. A ta delikatna skórka może dotyczyć właśnie kontaktów międzyludzkich. Jeden mały gest to nic, ale jedno pysknięcie nie w tym momencie i nie na dany temat i może z tego wylecieć wielka awantura. W związku z tym uważajmy na to, czego się czepiajmy. I cóż jeszcze? Oprócz tego, że otwierają się przed nami nowe ścieżki. To taka krótka dygresja, abyśmy byli czujni, bo znaki możemy dostawać na temat tych zmian naszych życiowych. Takie znaki możemy dostawać z różnych stron. I jeżeli będziemy czujni na to, co nam los, co nam życie lub czasami człowiek, przeczytane coś, zobaczone, usłyszane chce powiedzieć, wówczas te zmiany mogą być bardziej wzięte, wzięte na rozum, a nie tylko na przypadkowość i na los. I jeszcze jedno, to zaćmienie słońca będzie w znaku zmiennym, bo słoneczko będzie właśnie wtedy w bliźniaku. I cóż to oznacza? Ano to, że skutki też możemy tego zaćmienia e, szybko, gwałtownie odczuć, ale później może nastąpić pewnego rodzaju odpuszczenie. Po jakimś czasie znowu powrót. I w ten sposób wpływ czasowo może się wydłużyć. A tak już kompletnie na dodatek powiem Wam, że dawniej przykładano większe znaczenie do zaćmień słońca. Umiano je przewidzieć i umiano się tym posłużyć jako narzędziem, no co tutaj dużo by nie mówić, ale manipulacji. I wówczas właśnie straszono, że takie zaćmienie w bliźniętach to wieść o głodzie, chorobach, epidemiach, ale też gwałtownych burzach i wichurach. Może to jeszcze przynieść kradzieje, kradzieże i wzrost przestępstw. Ale w to wszystko wierzono kiedyś. My teraz jesteśmy tak nowocześni, że możemy na to wszystko kompletnie spojrzeć innym okiem. Wszak przecież mamy dwudziesty pierwszy wiek. A już w ogóle kompletnie podsumowaniem powiem tylko, że strzelec to widzę, bliźniak to myślę. A te spostrzeżenia, te transformacje na tym, w tych obszarach, czyli co widzę i co myślę, mogą zmienić nasze postępowanie. Jednym słowem, wyostrzcie swój wzrok, żebyście mogli wyostrzyć swoje myślenie, kompletnie je zmienić i pójść kompletnie inną drogą. I tego nam wszystkim życzę. To by był malutki wstęp, a teraz zaproszę Was wszystkich na horoskop dla poszczególnych znaków zodiaku, bo będzie mi strasznie miło powiedzieć, co w Waszym życiu przez następne pół roku może się zmienić, w jakich to obszarach możemy takich zmian oczekiwać. No i co? Zapraszam do takich czytań. Trzymajcie się. Cześć Strzelce. Zobaczmy korytarz zaćmień i wasze zmiany w tym czasie. Czytanie będzie krótkie, bardzo może, ale nie aż tak, z małym dopowiedzeniem. Nie zapomnijcie, bardzo proszę, zostawić śladu, że tu byliście, czyli subskrypcje, komentarze, lajki, łapki. No i co? No i zobaczmy, jakie to wzorce zachowań, myślenia fajnie by było, żeby zostawić już za sobą. To jest pewnego rodzaju takie ocenianie, które zawsze dziwnym zbiegiem okoliczności was stawia wyżej niż innych. To jest takie zwyciężanie ponad wszystko. Czy musicie odnosić takie zwycięstwa wszędzie i o, zawsze o te złote kalesony? Chyba nie, bo nie tędy droga, żeby budować swoją wartość. Nie musicie, tak, nie musicie wchodzić za każdym razem w konfrontację, żeby pokazać komuś, że jesteście lepsi, mądrzejsi, bardziej zauważani, zdolniejsi. Nie musicie tego robić. Warto tego się właśnie pozbyć. No ale jeżeli się tego pozby-, pozbędziecie, to wystąpi luka. Czym ją e, zastąpić? Ano, serdecznością, otwartością, e, informowaniem, ale takim ciepłym. Ja wiem, że ty wiesz, co jest dla, dla was, dla ciebie dobre. Ja wiem, że ty potrafisz dostrzec i ja wiem, że ty potrafisz zarządzić całym tym swoim chaziajstwem, które wokół siebie masz. Ale warto właśnie byłoby robić to w sposób serdeczniejszy, bardziej przyjazny i taki niby od niechcenia, ale przez to, że taki niby od niechcenia, ale niezwykle przemyślany, może to spowodować, że ludzie zaczną cię inaczej spostrzegać. A też przez to, jaki cykl w twoim życiu może się zacząć nowy dla ciebie, że tą nową aktywnością, zmianą tej aktywności wprowadzisz do swojego środowiska trochę więcej radości, trochę więcej y, przypadkowej radości. To nie tak, że y, będziecie musieli mieć wszystko poukładane odtąd dotąd i takie właśnie od kropki do kropki, jak to mówię, w Excelu wszystkie um, komórki pozapisywane i godziny temu przyporządkowane. Nie. Właśnie możecie się cieszyć życiem, cieszyć się byciem razem, ale też korzystać z takiej żywiołowości i, no cóż, również z tej radości bycia razem. Nawet jeżeli nie możecie być ze sobą cały czas, ale w momencie, kiedy już się zdarzy, fajnie by było to na wesoło, na ciepło, na otwarcie trochę pocelebrować. A co niespodziewanego może Wam się zdarzyć? I tutaj zaskoczenie, bo, bo to może być niesamowita okazja na to, żeby oficjalnie i absolutnie zgodnie z prawem zarobić niezły pieniądz. Taka nowa praca, nowy kontrakt, nowa umowa. No, życzę Wam, bo to naprawdę będzie bardzo zyskowne. A rada i podsumowanie.
To są takie dwie sprawy. Życie rzadko kiedy składa się z samych cudowności. Życie jest jak róże, trochę płatków i trochę kolców. I tak właśnie może być w waszym przypadku. Ale zauważcie, że bycie z kimś, bycie w rodzinie, to czasami jest też uległość. To czasami jest też znoszenie pewnych rzeczy, które los przynosi. I nie należy podchodzić do tego jako do zrządzenia losu i czegoś, co jest absolutnie nie do przyjęcia. Wręcz przeciwnie. Ponieważ jesteśmy rodziną, jesteśmy razem, jesteśmy związani ze sobą, chęcią bycia ze sobą, chęcią bycia taką grupą, która się wspiera. W związku z tym nawet w trudnych sytuacjach warto okazać serce i stanąć trochę wyżej niż własne ja. W imię właśnie tej grupy, tego bycia razem, bycia w tej zależności, która właśnie nie zawsze jest słodka, ale summa summarum dobrze z wami być. I tego wam życzę, żeby ten czas dał wam możliwość odczuwania bardzo mocno tego, że jesteście razem. Nie zapomnijcie. Do następnego. No i pa!